Adam Mickiewicz Erduta Ordona Opowiadanie Adiutanta Nam szelać nie kazano Wstąpiłem na działo I spojrzałem na pole 200 armat brzmiało Artylerii ruskiej Czerną się szeregi Prosto, długo, daleko Jako morza brzegi i widziałem ich woda Przybieg mieczem zginął I jak tak jedno skrzydło Wojsko swego zginął Wylewa się z skrzydła, ściśniona piechota Drugą czarną kolumną Jako lawa błota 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 Nasypana ustrami bagnetów jak sępy Czarne koronie na nie prowadzą zastępy Przecisk ministerczy Biała wąska zaostrzona jak łaskowące morze Reduta Ordona, Reduta ordona, Reduta ordona, Reduta ordona Reduta ordona sześć tylko miała, arma wciąż dymiał i świecą i nie tyle pęki słów gniewne usta nieco, nie tyle przejdzie uczuć Przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało. Bomb kul, kartaczy, bomb, kartaczy, bomb kul kartaczy, bomb kul kartaczy, bomb kul kartaczy, bomb kul kartaczy.